Witajcie ponownie, studio RzeczJasna pod Europejskim Centrum Solidarności. Teraz w studio naszym gościem jest pan Michał Kobosko. Dziękuję, że przyjął pan zaproszenie.
Dziękuję za zaproszenie.
Pozwoliłam sobie tutaj zrobić taki mały research i znalazłam takie tytuły, bo jest pan dziennikarzem przede wszystkim. Gazeta Wyborcza, Puls Biznesu, Newsweek Polska, Dziennik Gazeta Prawna Wprost. No, same znaczące tytuły, także tym bardziej...
Potwierdzam, że miałem przyjemność pracować w tych tytułach.
Nie oszukujemy, mówimy prawdę i jesteśmy prawie na żywo. I jeszcze do tego rok 2020, sztab wyborczy Szymona Hołowni. Więc tym bardziej cieszymy się, że przyjął pan nasze zaproszenie. Dzisiaj zadajemy naszym gościom, z którymi rozmawiamy, takie pytania dotyczące Solidarności. Obchodzimy 40 lat. Ile tej Solidarności po 40 latach nam zostało?
No niestety z tej Solidarności przez duże S nie zostało nam prawie nic. Nie zostało wiele więcej niż znak, logo rozpoznawalne na całym świecie, logo, które było znakiem rozpoznawczym Polski, które kojarzyło się z Polską. Nikt na świecie nie miał wątpliwości, skąd pochodzi ten znak, czym jest Solidarność i że to w Polsce rozpoczął się ten masowy protest w krajach Europy Środkowo-Wschodniej, że to było jednak wcześniej niż wszystkie wydarzenia, które prowadziły, które są symbolizowane przez upadek muru berlińskiego. To było znakiem rozpoznawalnym i rozpoznawczym Polski. Z tej Solidarności przez duże S nie zostało prawie nic. Mamy niewielki stosunkowo związek zawodowy, który sam siebie ustawił w pozycji bycia w roli przybudówki jednej z partii politycznych. I to jest RzeczJasna fatalne, to jest zaprzeczenie idei funkcjonowania związków zawodowych. Tak jak Solidarność nie powinna być przybudówką Prawa i Sprawiedliwości, OPZZ nie powinien być przybudówką partii lewicowej, Lewicy czy SLD, to nie jest rola generalnie związku zawodowego. Ale to, powiedziałbym, jest problem jednej konkretnej organizacji, jej roli na mapie społecznej Polski, która powinna być rolą znaczącą. Związki zawodowe mają bardzo wielką rolę do odegrania także w XXI wieku, także może szczególnie w realiach kapitalizmu, w którym funkcjonujemy. Co do Solidarności przez małe s, no powiedziałbym, że jest to kluczowe. To jest absolutnie kluczowy problem, którym dzisiaj mamy do czynienia. To nie jest problem tylko Polski, to jest problem całego świata. Wszyscy patrzymy na rozwarstwienie. Na rozwarstwienie z jednej strony, są bogacze, jest ogromna większość ludzi na naszej planecie, którzy żyją w biedzie albo po prostu mają za mało, żeby przeżyć, za mało, żeby móc się wyżywić, za mało dostępu do wody, do czystego powietrza i tak dalej. A z drugiej strony garstka bogatych. To jest solidarność między kontynentami, to jest solidarność między ludźmi, którzy są różni.
I są mniejszości, takie czy inne, mniejszości, które są źle traktowane w różnych miejscach świata i to może wręcz doprowadzić do konfliktu w skali globalnej, ten narastający brak solidarności, brak poczucia związku między grupami społecznymi, brak poczucia, że my musimy się troszczyć o tych, którzy mają gorzej, którzy są słabsi, którzy są wykluczeni w ten czy w inny sposób. W ten sposób ani Polska, ani żaden inny kraj świata w XXI wieku daleko nie zajdzie i nie pociągnie.
Czy to znaczy, że ten etos solidarności, czy będziemy ją mówić, znaczy, tak jak pan powiedział, solidarność przez małe S, to ja sobie pomyślałam, że tak naprawdę to jest ta solidarność jednak przez duże S, bo ta solidarność międzyludzka w dzisiejszych czasach chyba jest zdecydowanie ważniejsza niż ta solidarność jako związek zawodowy lub organizacja. Ale czy ten etos solidarności trzeba odbudować, czy my musimy go budować na nowo, na jakichś zupełnie innych zasadach?
No, nie przestaliśmy być ludźmi, nie przestaliśmy mieć uczuć, nie przestaliśmy czuć potrzeby posiadania związków społecznych, bycia częścią społeczeństwa, więc nie wydaje mi się, że trzeba zaczynać od zera, bo solidarność w ludziach tkwi i tkwiła, tylko ona, no, nazwijmy to tak, nie miała dobrego czasu, nie miała łatwego czasu. Solidarność przegrywała z drapieżnym rozwojem gospodarczym, z drapieżnym kapitalizmem, z wyścigiem między krajami, także wyścigiem zbrojeń. No, nie było o niej mowy, aż doszliśmy do takiego etapu, kiedy widzimy, że bez solidarności naprawdę daleko nie zajedziemy. W takim kraju jak Polska, jeżeli nie będzie takiego poczucia, że właśnie musimy być razem, że musimy troszczyć się o innych, że jesteśmy wspólnotą, że coś nas poza wszystkim łączy, poza wszystkimi podziałami, jakie mamy, w tym podziałami politycznymi, wszyscy jesteśmy Polakami i powinniśmy mieć taki oto cel, żeby nasze społeczeństwo, nasz naród, nasz kraj rozwijał się w sposób perspektywiczny, trwały, bezpieczny w XXI wieku. Stoimy przed zupełnie nowymi wyzwaniami, których wcześniej po prostu nie było. Dzisiaj w Polsce musimy się wszyscy troszczyć o to, żebyśmy mieli wodę do picia. Dzisiaj wszyscy w Polsce musimy się troszczyć o to, żebyśmy mieli powietrze do oddychania. Dzisiaj wszyscy musimy zajmować się sprawami klimatu, bo taka oto perspektywa, że znika półwysep Hel, który, jak wiemy, może zamienić się w archipelag wysepek w ciągu jeszcze naszego życia, że nie będzie wody, że temperatura w polskich miastach, poziom temperatury podniesie się do takiego poziomu, że trzeba będzie te miasta wręcz opuszczać i szukać innych lokalizacji. To wszystko do niedawna było elementem filmów katastroficznych, a dzisiaj to są realia, w których żyjemy, więc naprawdę dzisiaj musimy się troszczyć o tych, którzy są w najsłabszej pozycji, którzy są najsłabiej przygotowani do tego, żeby odeprzeć czy dać się sprostać tym wyzwaniom.
Mówił pan o takiej specyficznej sytuacji, gdzie no mamy trochę problem z tą solidarnością i dużo, dużo wyzwań na nas czeka, nie tylko w Polsce, ale też odnosił się pan do sytuacji na świecie. No to teraz zabawmy się trochę w taki futuryzm, prognozy na przyszłość. Jak pan sądzi, czy w takim podzielonym świecie, w którym jednak mamy no niestety więcej murów, więcej zamkniętych drzwi niż mostów, czy ta idea ma szansę powodzenia, żeby wprowadzić ją w czyn, żeby się coś tak naprawdę i realnie zmieniło?
No, to nie będzie łatwe, bo mówimy o globalnym świecie, w którym jest kilka, są superpotęgi, kraje, które mają wszystkiego więcej i mają większe możliwości niż inne kraje. Kluczową rzeczą jest oczywiście to, kim są i jacy są liderzy tego świata. I w tym sensie no, wystarczy dać jeden przykład. Jeżeli doszłoby w listopadzie do zmiany władzy w Waszyngtonie, jeżeli prezydentem zostanie wybrany Joe Biden, nie jest kandydatem perfekcyjnym, nie jest idealny, jest tak samo starszym panem jak Donald Trump, a jednak te idee, które on sobą reprezentuje, no, brzmią trochę mniej groźnie, a nawet zdecydowanie mniej groźnie niż to, co reprezentuje sobą od 4 lat Donald Trump. To wszystko zaczyna się z góry, zaczyna się od liderów. Jeżeli społeczeństwa będą wybierały bardziej świadomych liderów, bardziej odpowiedzialnych, bardziej zaangażowanych, bardziej myślących interesem globalnym, szczególnie w przypadku potęg czy superpotęg, to będzie lepiej. My głęboko w to wierzymy, my na polskim małym podwórku chcemy doprowadzić do takiej zmiany, ale wiemy, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w Polsce, od nas nie zależą losy świata, losy świata zależą od największych krajów i tego, czy one i ich liderzy zdają sobie sprawę z tego, jakie ryzyka są przed nami.
To taki dosyć optymistyczny akcent.
Ja wierzę, że trzeba być optymistą.
Ja również, więc patrzymy w przyszłość. Dziękuję bardzo panu za poświęcony czas i za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem był pan Michał Kobosko. A was, słuchajcie, zapraszam na relację naszego Sebastiana, który dzielnie z kamerą biega po okolicy i specjalnie dla was relacjonuje to, co tutaj się dzieje. Do zobaczenia.